Szanowny Panie Sekretarzu Generalny, Szanowni Panowie Generałowie, Szanowni Państwo Oficerowie, żołnierze, wszyscy przybyli goście. Bardzo się cieszę z obecności pana sekretarza generalnego Sojuszu Północnoatlantyckiego Jensa Stoltenberga dzisiaj w Polsce, w Łasku, w naszej bazie lotniczej, w której stacjonują na co dzień myśliwce F szesnaście, a obecnie także i w ramach wsparcia związanego z zapewnieniem bezpieczeństwa wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego, także amerykańskie myśliwce F piętnaście. Cieszę się z obecności pana sekretarza generalnego, cieszę się z obecności naszych gości, panów generałów, dlatego że zarazem stanowi to podkreślenie ważności zadania, jakie tutaj wykonują polscy i amerykańscy piloci, jakie tutaj wykonują polscy i amerykańscy żołnierze, ważności tego zadania, a zarazem tym samym również i podziękowanie dla nich za służbę, którą tu pełnią. W czasie spotkania z panem sekretarzem generalnym, z panami generałami omówiliśmy w tej chwili bieżącą sytuację bezpieczeństwa. Mówiliśmy o zadaniach, które są tutaj wykonywane. Mówiliśmy także o tym, jakie kroki są potrzebne na przyszłość, aby wzmocnić bezpieczeństwo wschodniej flanki Sojuszu. Wczoraj razem z panem sekretarzem generalnym Jensem Stoltenbergiem uczestniczyliśmy w spotkaniu online z panem prezydentem Joe Bidenem i prezydentami państw NATO. Mówiliśmy o tym, że Sojusz Północnoatlantycki, cała nasza wspólnota musi utrzymać jedność i absolutnie musimy stać razem przy Ukrainie, bo nie możemy zgadzać się na to, by okupowane, napadane zbrojnie było państwo w Europie i by granice były zmieniane siłą. Dzisiejsza wizyta pana sekretarza generalnego, panów generałów podkreśla tą właśnie jedność, solidarność i wspólność działania. To wszystko, co teraz się dzieje, to wszystko, co obserwujemy, to wszystko, o czym też i mówiliśmy dzisiaj z panem sekretarzem generalnym, to jest wyjście pod zbliżający się szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego w Madrycie, na którym będziemy podejmowali decyzje związane z wzmocnieniem bezpieczeństwa Europy i wschodniej flanki Sojuszu. Jestem przekonany, że dzięki wszystkim naszym działaniom i właśnie dzięki tej jedności, w której cały czas pozostajemy, zapewnimy bezpieczeństwo i pokój mieszkańcom Europy, mieszkańcom mojego kraju Polski. I to jest dla nas wszystkich najważniejsze. Chcemy, żeby Europa rozwijała się w spokoju i w pokoju. Chcemy, żeby nasze kraje rozwijały się w spokoju i pokoju i dlatego tutaj jesteśmy.
Putin's war affects us all, and NATO allies will always stand together to defend and protect each other.
And uh, at this airbase we see Allied solidarity in action. Fighter jets uh, from the United States are flying alongside uh, the Polish Air Force, keeping NATO sky safe twenty-four seven.
Wojna toczona przez Putina wpływa na nas wszystkich, dlatego musimy okazać jedność i to, że stoimy razem i bronimy nas wszystkich, wszystkich sojuszników w ramach NATO. Właśnie tutaj, w tej bazie, widzimy taką solidarność w działaniu. Widzimy tutaj myśliwce amerykańskie i polskie, które strzegą naszego sojuszu dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Over the last weeks, we have uh, increased our presence uh, in the eastern part of the alliance, and uh, today we are, for the first time in our history, deploying the NATO Response Force. Today, French troops are arriving in Romania as the lead elements of this uh, force.
Przez ostatnie tygodnie znacznie wzmocniliśmy naszą obecność we wschodniej części sojuszu. Również wzmacniamy siły odpowiedzi NATO. Dzisiaj francuskie wojska udadzą się do Rumunii, gdzie obejmą rolę państwa wiodącego.
Our commitment to Article five, our collective defense clause, is ironclad. Uh, we will protect and defend every inch of NATO territory.
Nasze zobowiązania wynikające z artykułu piątego Traktatu Waszyngtońskiego są niewzruszone. Będziemy chronić i bronić każdego centymetra terytorium NATO.
NATO is a defensive alliance. We do not seek conflict with Russia. Russia must immediately stop the war, pull out all its forces from Ukraine, and engage uh, in good faith in diplomatic efforts. The world stands with Ukraine in calling for peace.
NATO to sojusz obronny. NATO nie szuka konfliktu z Rosją. Rosja musi natychmiast położyć kres tej wojnie, wycofać wszystkie swoje siły z terytorium Ukrainy i w dobrej wierze wejść na drogę dyplomacji. Świat stoi u boku Ukrainy, będzie wspierał Ukrainę.